Jak wiemy, wieluńska ciepłownia w wyniku szeregu modernizacji przeszła ze statusu dużego źródła spalania na średni. Miało to miejsce w minionym roku, a połączone było między innymi z zakończeniem modernizacji kotła spalania numer trzy. Obniżona moc w pełni zaspokaja potrzeby odbiorców ciepła. Teraz czas zatem pomyśleć o kolejnej proekologicznej inwestycji. Firma planuje bowiem instalację w ciepłowni nowego źródła spalania, konkretnie rzecz ujmując specjalnej instalacji biomasowej.
Ponieważ zmieniają się uwarunkowania rynkowe i bardzo duży nacisk jest przepisów unijnych na tak zwane efektywne systemy ciepłownicze, które polegają na tym, żeby przynajmniej połowa ciepła wytwarzanego w źródle ciepła pochodziła ze źródeł odnawialnych. I to jest główna, główny powód, dlaczego chcemy taką inwestycję realizować. Chcemy stać się tym efektywnym systemem ciepłowniczym, który może uzyskiwać większe środki pomocowe, jak również jest dużo lepiej postrzegany na rynku. I taka budowa instalacji biomasowej dziesięciomegawatowej pozwoli nam produkować ponad pięćdziesiąt procent ciepła ze źródła odnawialnego.
W kotle biomasowym zamiast węgla spalana będzie tak zwana zrębka drzewna. Co to takiego?
Zrębka drzewna jest to pochodzenia czy to z upraw leśnych, czy z, z upraw roślin energetycznych. Zrębki drzewne, które są na tak zwanych tych rębakach przygotowywane do, do spalania w takiej instalacji. I to są powiedzmy z wyrębu lasu, z pozostałości z wyrębów lasów, z wycinek przy dro-, drzew przy drogach. Mhm. Czyli to taka, można powiedzieć, że to jest takie drzewo odpadowe, które nie jest już wykorzystywane ani w przemyśle drzewnym, ani w przemyśle papierniczym, które w przemyśle energetycznym spokojnie może być realizowane.
Cała inwestycja nie będzie tania, orientacyjny koszt takiej instalacji biomasowej to piętnaście milionów złotych. Trzeba się będzie zatem wspomóc dofinansowaniem, najpewniej z Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
W miesiącu lutym bądź marcu tego roku Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska ogłosił piąty już konkurs z programu Infrastruktura i Środowisko na budowę instalacji biomasowych powyżej pięciu megawatów. I my w tym konkursie przygotowujemy wniosek i ten wniosek do końca miesiąca maja musimy złożyć. W założeniach tego programu jest możliwość uzyskania dofinansowania do osiemdziesięciu pięciu procent kwalifikowanych kosztów budowy takiej instalacji. osiemdziesiąt pięć procent no z reguły żadna z firm takiego dofinansowania nie dostaje, bo są liczone różne wskaźniki, przeliczniki. Natomiast liczymy, że być może w granicach czterdziestu do pięćdziesięciu procent dofinansowania powinniśmy mieć możliwość uzyskania, natomiast pozostałą kwotę częściowo sfinansujemy z własnych środków, częściowo z preferencyjnych pożyczek z Narodowego czy też Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, gdzie też również oni Brakującą część w formie pożyczek dofinansowują.
Biomasowa instalacja nie powstanie jednak szybko, załatwienie dofinansowania, wszelkich formalności, wreszcie budowa samej instalacji trochę potrwa. Jak długo?
Chcemy całe to zadanie zrealizować na zasadzie zaprojektuj i wybuduj, gdzie już parę takich inwestycji tutaj u nas w Wieluniu, w naszej ciepłowni robiliśmy na zasadzie zaprojektuj i wybuduj. Oczywiście trzeba bardzo dokładnie określić parametry tego, co chcemy uzyskać, żeby tutaj nam ktoś nie próbował wcisnąć jakichś rozwiązań niesprawdzonych, czy też po prostu takich, które jeżeli nie będzie uwzględnione czegoś w specyfikacji, no to po prostu tego nie dadzą. Musi tam być po prostu uwzględniony każdy szczegół, każda drobnostka, żeby ta inwestycja wyszła i nie było żadnych tutaj niespodzianek w trakcie realizacji. W planie mamy, że jest to do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, natomiast my sobie dajemy jeszcze tutaj jakby rok jakby takiego rezerwy na wykonanie tej inwestycji.
Więcej o tym projekcie powiemy już w temacie tygodnia, tymczasem mamy prawie połowę maja, a kaloryfery wciąż ciepłe. Na razie tak będzie, przed nami bowiem kolejne dość chłodne jak na maj dni i noce. A kiedy w tym roku możemy spodziewać się letniej przerwy w dostawie ciepłej wody? Na to pytanie odpowiemy również w temacie tygodnia. Zapraszamy.